Dorota była sanitariuszką. Poległa pierwszego dnia powstania, ratując rannego porucznika. Miała osiemnaście lat.
Irena, pseudonim Irka, podharcmistrzyni, łączniczka, żołnierz trzeciej kompanii Giewont, batalion Zośka.
Karolina, pseudonim Sława, walczyła w pierwszym obwodzie Radwan. Szkoliła sanitariuszki batalionu Narew.
Alina, sanitariuszka. Pseudonim Alina Chmielewska. Oddział Komenda Główna Armii Krajowej, Pułk Baszta, Batalion Olza. Poległa na Chocimskiej.
Marysia, pseudonim Maja, wywiadowczyni, łączniczka z batalionu Parasol, poległa w wieku siedemnastu lat.
Krystyna Krahelska, pseudonim Danusia, poetka, autorka piosenek. Jej twarz została uwieczniona w rysach warszawskiej Syrenki. Zginęła na Mokotowie.
Chwała bohaterkom!
W sukience, w skarpetkach wyszła tylko dziś, bo słońce tak pięknie świeci. W sukience, w skarpetkach wyszła tylko dziś, miała zaraz wrócić do dzieci. Strzały słońce przysłoniły, ziemia drżała pod gruzami, plany nagle się zmieniły, ona walczy ramię w ramię z dziewczynami. Pantofelki zabrudzone pyłem od odstrzeliwania, na skarpetkach plany krwi tych, co nie wrócą już z powstania. Dyscyplina i oddanie, choć to jeszcze dzieci były, gdy spotkały Niemca w bramie, zobaczyły, z kim walczyły. A on tylko na nie spojrzał, a dziewczęta dumnie stały i zobaczył, z kim dziś walczy, poza sobą nic nie miały. Za wolność, za pokój ideom oddane. Idą piękne panny walczyć w powstanie. Za wolność, za pokój ideom oddane. Idą piękne panny walczyć w powstanie. Baśka, Bomba, Ewa, Iza, Hanka, Alka, Ada, Aka, Kaja, Nina, Anka, Dorota, Kasia, Anna, Litka, Jola, Lena, Kuba, Irka, Sława I nasza syrenka Danusia.
Małgorzata, Marysia, Alina, Bożena, Wanda, Nowina, Janina i Zosia.
Puderniczki rozdeptane na ulicy Marszałkowskiej, one tak samo ubrane, czy do ślubu, czy na pogrzeb. Wojna trwa, a one jakby nigdy nic się nie zmieniło. Wsparcie dla tych, co zwątpili w słowa wolność, honor, miłość. Czasem brakowało siły, chciało się opaskę zdjąć. Marzenia się nie zmieniły, chciały wolność, wolność wziąć.
Chciały wolność, wolność wziąć. Za wolność, za pokój ideom oddane. Idą piękne panny walczyć w powstanie. Za wolność, za pokój ideom oddane. Idą piękne panny walczyć w powstanie.
Baśka,
Bomba, Ewa,
Małgorzata,
Iza, Alka,
Hanka,
Marysia,
Ada,
Ata,
Kaja,
Alina,
Nina, Dorota,
Anka,
Bożena,
Kasia,
Anna,
Wanda,
Nowina,
Lidka, Lena,
Wiola,
Janina,
Kuba,
Irka,
Sława
i Zosia.
i nasza syrenka Danusia.
Za wolność, za pokój ideom oddane. Idą piękne panny walczyć w powstanie. Za wolność, za pokój ideom oddane. Idą piękne panny walczyć w powstanie. Za wolność, za pokój ideom oddane. Idą piękne panny walczyć w powstanie.